Wybrałem rodzaj kodu, język prostych geometrycznych form, ale nie są to rozważania na temat geometrii. Geometria jest środkiem, a nie celem. Malarstwo jest moją pasją. Sam proces malowania daje kolosalną przyjemność. Jest to praca, której prawidła sam sobie wybieram. Formę, kolor uzależniam od momentu osobistego przeżycia. Janusz Orbitowski był artystą, który stworzył od nikogo niezapożyczony własny rodzaj sztuki. Oryginalnego, płaskiego malarstwa wielobarwnego i równie indywidualnego rysunku, ale przede wszystkim reliefów różnorodnych, zwłaszcza zaś białych. Wniósł dzięki temu do sztuki nowoczesnej dwudziestego wieku cenny wkład wartości twórczych, odrębnych w stosunku do równoległych poszukiwań artystów nurtu geometrii w Europie.